Bielawska Spółdzielnia Mieszkaniowa zaprasza chętnych do zakupu lub wynajmu garaży przy ulicy Baczyńskiego. W planach jest budowa ponad dwudziestu nowych garaży bliźniaczych do tych, które już znalazły swoich nabywców.
Będziemy je budować tylko w przypadku, kiedy będą na nie chętni. W związku z tym zapraszamy tak naprawdę każdego, kto będzie chciał posiadać taki garaż do spółdzielni mieszkaniowej. Zbieramy w tej chwili oferty. Chcielibyśmy wybudować dwadzieścia dwa kolejne garaże, czyli taki jak ten zespół, tylko na tyłach tych garaży. Będą to garaże takie modułowe jak te, wyposażone w energię elektryczną. Mamy przygotowaną już całą infrastrukturę, więc jest zrobiony dojazd. Mamy przyłącza elektryczne wykonane i jest również, jest również odwodnienie tego terenu, także tak naprawdę zostało nam zamontować, zamontować same segmenty i do, do, doprowadzić do nich energię elektryczną. Chcielibyśmy poszerzyć ofertę, żeby każdy, kto ma ochotę na garaż, mógł, mógł go zdobyć. W związku z tym te garaże można będzie kupić oczywiście, natomiast będzie można równie dobrze je wynająć, a też proponujemy taką ofertę sprzedaży ratalnej, która dawałaby możliwość też w przeciągu dwóch, trzech lat na raty, które, które będą w zasadzie nieoprocentowane, kupić garaż. W związku z tym, że chcielibyśmy jak najszybciej zacząć stawianie tych garaży, zapraszamy do spółdzielni wszystkich chętnych. Każdy dostanie informację w zależności od wybranej oferty, jak to będzie wyglądać, jak można ten garaż kupić, nabyć lub wynająć.
Po więcej informacji zapraszamy do Bielawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na osiedlu Włókniarzy lub do kontaktu telefonicznego i mailowego. Więcej szczegółów znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej.